Cześć, witajcie w kolejnym odcinku BerlinAutoTest. Dziś mamy do zaprezentowania prawdziwy hit, przyszły hit, murowany hit sprzedaży, a jest to Dacia Bigster. Wielu z Was na ten model na pewno czekało. Ja sam na niego czekałem, żeby dostać go w swoje łapy i przetestować go dla Was. Co to za samochód? Jest to nowy silnik 1.8 sprzężony z hybrydą. O cenach porozmawiamy później, ale powiem Wam na wstępie, że ten samochód jest dostępny od 99 990 zł. Dziś ten samochód mamy dla Was do przetestowania na żywo, ale 7 miesięcy temu robiłem już o nim materiał. Wtedy była to zwykła prezentacja internetowa i wtedy zatytułowałem go coś w stylu pogromca chińskich modeli na naszym polskim rynku. Czy tak się właściwie wydarzy? Czas pokaże, ale na pewno ten samochód z tym wyglądem i z tym wyposażeniem w tej cenie ma olbrzymie szanse, żeby z tymi chińskimi modelami konkurować. Podczas dzisiejszego testu postaramy się uwypuklić wszystkie wady, zalety tego pojazdu, na ile będzie to możliwe, ponieważ ten samochód jest absolutnym hitem i świeżynką i on <laughs> po prostu został nam udostępniony na dosłownie jeden dzień. Sprawdzimy, jakie są materiały użyte, jakie jest wyposażenie, jak ten samochód wygląda na zewnątrz, zaraz Wam też pokażemy. No i co? Zapraszam Was na test, róbcie sobie coś do picia i lecimy. No dobra, zaczynamy od przodu. Jak wygląda ten samochód? To, co się rzuca w oczy, to wąskie dosyć reflektory. Tutaj one są włączone, są to LEDowe listwy do jazdy dziennej. Tutaj warto zwrócić uwagę, że to logo nie jest podświetlane i taki detal mógłby jeszcze bardziej upiększyć wygląd tego samochodu. Poniżej sporych rozmiarów grill, modne w tych czasach połączenie czerni, czyli to, co ludziom się podoba i to, co się sprzedaje. Jest tutaj silnik zamontowany benzynowy 1,8 litra i oczywiście nie wymaga on takiego uwypuklenia na masce, jednak projektanci tego samochodu zdecydowali się na ten element i on nadaje takiej muskulatury i widzimy w ogóle tę maskę z wewnątrz pojazdu. Przypomina to po prostu samochód terenowy i on w zasadzie w wyglądzie aspiruje do takiego pojazdu. To, co się rzuca w oczy i też ma połączenie z offroadem, w tym wydaniu to te listwy plastikowe. Te listwy też przechodzą po progach do samego tyłu pojazdu i przechodzą też w zderzaki, czyli materiał niby plastikowy, ale też w takim kolorze antracytu, ala czegoś takiego, więc bardzo fajnie to współgra, w szczególności wracając do tych 19-calowych felg. Oczywiście to jest w tym modelu, w tym wyposażeniu, nie zawsze one pewnie będą 19-calowe. W tym wydaniu te modne felgi Wypełniają bardzo te nadkola i samochód wygląda nowocześnie i świetnie. Innego koloru są też lusterka, oczywiście są wyposażone w kierunkowskazy, a na górze mamy dostępne relingi, gdzie właśnie to, co mówiłem ostatnio podczas testowania Daci Jogger, to ten Bigster również ma wiele systemów takich, nazwijmy to, ulepszających funkcjonalność tego pojazdu. Możemy tu montować różne bagażniki dachowe, możemy tutaj przystosować nawet namioty do spania, więc tych akcesoriów w Daci mamy mnóstwo, bo auto jest autem użytkowym, rodzinnym i to olbrzymi plus za to dla Daci. Z wyróżniających się jeszcze elementów boku pojazdu to tutaj taki, nie wiem, czy to logotyp, nazwijmy to logotypem, oraz napompowany ten błotnik tylny. To poszerza cały samochód i nadaje mu muskularności. Przechodząc płynnie do tyłu, sporych rozmiarów spoiler nad klapą bagażnika, duży napis Dacia i co? No mówiłem o plastikowych zderzakach, ale też ciekawych kształtów są te reflektory, oczywiście też w technologii LED. Dacia to samochód stworzony dla ludzi, którzy cenią sobie praktyczność. Do tego w tych czasach doszedł super design, ale ta cena musi gdzieś mieć odzwierciedlenie. I tu akurat wypełnienie tych nadkoli, ono nie jest całe, czyli tutaj nawet zwróćcie uwagę, mamy taką okleinę, ale ten sam element z amortyzatorami, on nie jest wypełniony. Zabrakło dosłownie 15 cm, czyli no gdzieś te oszczędności muszą być. Czy to ma wpływ? Moim zdaniem, gdyby to się miało przenosić do wewnątrz w postaci hałasu, no to ma to wpływ, ale na ten moment tego jakoś strasznie nie zauważyliśmy, żeby wewnątrz się robiło przez to głośniej. Zobaczymy podczas jazdy, jeszcze popracujemy przy wyższych prędkościach. Podsumowując, jak prezentuje się ogólnie Dacia Bigster na żywo? Patrząc na te zdjęcia, które pojawiły się wówczas, czyli 7 miesięcy temu, do tego, co widzimy na żywo, to jesteśmy naprawdę pozytywnie zaskoczeni, naprawdę pozytywnie. Ten samochód robi dużo lepsze wrażenie na żywo niż na zdjęciach, więc zapraszam Was do salonów, bo sami się możecie zdziwić. Dacia Bigster, wygląd wewnątrz i wyposażenie. Zobaczmy, co prezentuje nam ten pojazd w środku. A więc tak, zacznijmy od tego, że użyte materiały nie są może miękkie, bo słyszycie puk, puk, plastik, jak ja to się śmieję zawsze, ale nie oznacza to, że ten samochód jest źle wykonany. Nie czuć jakiegoś zapachu plastiku, bo bywają auta, że po prostu wchodzimy, no i jak one są nowe, no czujemy taki po prostu zapach nowości, <laughs> nazwijmy to. Tutaj tego jesteśmy pozbawieni na plus, czyli wchodząc do wewnątrz otrzymujemy przede wszystkim świetny design. Zobaczcie na przykład nawet na same te wloty czy wyloty powietrza od klimatyzacji. No mogą się one podobać i one są zbieżne też oczywiście ze stylistyką na przykład świateł przednich czy tylnych, czyli te elementy się przeplatają na zewnątrz i do środka. Nie ma tutaj takiego modnego tunelu, jest cała konsola zabudowana tutaj wewnątrz. Ja to lubię, to znaczy lubię samą tę zabudowę, ponieważ ona powoduje takie oddzielenie przestrzeni kierowcy od przestrzeni pasażera. Ten tunel jest fajnie tutaj poszerzany w tę stronę. Tutaj mamy dwa duże cup holdery takie.
pod zasuwaną roletką. Natomiast pod łokciem znajduje się sporych rozmiarów podłokietnik. Nie jest on podświetlany ani wentylowany. Nie jest też on wysuwany, bo nie ma powodu, żeby był wysuwany, ponieważ podłokietnik licuje tutaj z wysokością tego panelu środkowego. Na tym panelu nie ma tutaj żadnego piano blacku, tego typu stwarzających bardziej problemy niż cieszących oko materiałów. Jedynie gdzie on jest tak minimalnie zastosowany, to przy przyciskach osobnego panelu sterowania klimatyzacją. Klimatyzacja w tej cenie jest automatyczna. Modna dźwignia skrzyni biegów. Ostatnio chwaliłem, że lubię te takie duże i faktycznie je dalej lubię, ale tutaj ona spełnia swoją funkcję, ponieważ właśnie przez to, że to wszystko mamy wyżej, to ta dźwignia jest naturalnie ergonomicznie pod samiutką ręką. Jak testowaliśmy ostatnio Opla Corsę, zapraszam zresztą do obejrzenia tego odcinka, też to hybryda była, no to tam był mniejszy taki, no nazwijmy suwak do wybierania biegów i tam było to po prostu niżej, musieliśmy koncentrować swoją uwagę. Tutaj tego nie ma, podczas jazdy możemy to po prostu robić płynnie i czytelnie. Bigster to nowoczesna konstrukcja, ponieważ debiut mamy w 2025 roku i nie mogło zabraknąć na pokładzie systemów do ładowania nie tylko telefonów, ale różnych urządzeń. Więc tutaj mamy do dyspozycji 12-woltowe gniazdo, przede wszystkim ładowanie indukcyjne, czyli kładziemy sobie tutaj telefon i ładujemy go bezprzewodowo, a jeżeli chcemy przewodowo, to każdy i pasażer, i kierowca mają do dyspozycji swoje gniazdo USB typu C. Wróćmy do schowków. Schowki są jak w każdym aucie przydatne. Ten zasadniczy nie jest podświetlany, a przepraszam, jest podświetlany, bo nie zajrzałem. Nie jest to światełko LEDowe, ale nie ma to jakiegoś większego wpływu. Schowek jest sporych rozmiarów. Tutaj natomiast kieszeń boczna w drzwiach. No, z ergonomią bym tutaj polemizował. Próbowałem tutaj włożyć 1,5-litrową butelkę od wody. No i nie ma tutaj takiego wybrzuszenia, bo ograniczają to głośniki. Niby ono tu jest, ale ta butelka, no ciężko, żeby weszła. Tutaj oczywiście wszystko jest głębokie i możemy schować jakieś chusteczki, cokolwiek kto potrzebuje. Zwrócę uwagę na jedną rzecz. Pomimo tego, że to jest plastik, to to jest bardzo porządnie właśnie spasowane i sprawia wrażenie takiej solidności. I to no, może świadczyć o tym, że ten samochód przetrwa długie lata użytkowania bez żadnych takich uszczerbków materiałowych, że się coś wytrze, coś przetrze, bo naprawdę pod ręką to wszystko jest takie no, plastikowe, ale solidne. Mnie ten samochód pozytywnie zaskakuje właśnie w ten sposób, że dla ludzi, którzy szukają dobrego auta, dużego auta w normalnych pieniądzach, uwierzcie mi, że te materiały z wami nie jeżdżą. Bardziej są istotne wizualne odczucia i tutaj je mamy, na przykład przełamanie stylu, klamka, zobaczcie, klamka taka srebrna, rączka taka do otwierania drzwi, zamykania bardziej drzwi też jest srebrna, te elementy tutaj właśnie nawiewów też są srebrne.
Ten panel też nie jest nudny, tu nie ma tak czarno jak kiedyś w latach 90. w Volkswagenach trójkach na przykład. Te same elementy pojawiają się w kierownicy i od razu przejdźmy do tej kierownicy. Jest ona pokryta prawdziwą skórą. Poręczna kierownica trójramienna, w której mamy sterowanie oczywiście telefonem, funkcjonalna, wygodna, co po lewej stronie aktywny tempomat jest dostępny. Też intuicyjnie możemy zmniejszać tutaj na przykład nawet sobie odległość od poprzedzającego nas pojazdu. To, co jeszcze jest przeniesione iście od marki Renault, to poręczne takie sterowanie radiem. Tutaj możemy robić i głośniej, i ciszej, i wybierać stację, czy przełączać następne piosenki, nazwijmy to. Wracając teraz do właśnie meritum, czyli do systemu multimedialnego, tak zwanego infotainment. Jak on działa? Jak widzicie, przy każdym, czy nie wiem, czy to słychać, przy każdym uderzeniu w ekran pojawia się przyjemny taki stłumiony dźwięk. Co możemy powiedzieć? Wszystko działa płynnie. Mamy dostępną oczywiście odbicie telefonu, czyli właśnie Apple Car i Androida. Te funkcje, które są w telefonie, włącznie z Messengerem, są dostępne na ekranie tego ponad 10-calowego monitora. W aucie jest też oczywiście dostępna poprzez ten system nawigacja. Pod tym panelem znajdują się tak przydatne funkcje jak podgrzewanie kierownicy. Przednia szyba w tej wersji też jest podgrzewana, czyli można powiedzieć, że mamy taki pakiet zimowy, bo dodatkowo mamy też podgrzewane przednie fotele. To, co ja zauważyłem podczas krótkiej przejażdżki, włączając radio, to to, że system nagłośnienia jest naprawdę bardzo przyzwoity. Oczywiście w skali nie jest to jakiś system Bose, żebyśmy mieli tutaj się zachwycać czystością tego dźwięku, natomiast nie jest to tandeta, ale na pewno możemy zauważyć, że są użyte dobre głośniki niskotonowe i mamy dostępny fajny bas podczas jazdy i to powoduje, że takiej nabiera to jakości. W tych nowoczesnych czasach wszystkich systemów, które są nam wdrażane poniekąd na siłę, Dacia daje nam rozwiązanie. Mamy spersonalizowany taki przycisk tutaj za kierownicą, którym tutaj o właśnie tym przyciskiem możemy zapamiętać tak zwane My Safety All On wybrane, czyli wybieramy sobie, z których asystentów nie chcemy korzystać. Czyli na przykład możemy to spersonalizować. Po wejściu do samochodu wyłączamy sobie jednym przyciskiem to i po prostu żyjemy wolni od tych pikaczy, szarpaczy i tego różnego rodzaju systemów, które w dużej mierze kierowców zazwyczaj irytują. W tej Dacii Bigster, co też warto zauważyć, dostępny jest system kamer 360 stopni, no i tutaj możemy wybrać tył, przód pojazdu, czyli jeżeli gdzieś się wydostajemy, no to też możemy sobie zajrzeć, przydatna sprawa. Mamy też dostępne właśnie boczne widoki z kamer pod lusterkami. Lewa, prawa.
Więc wiemy po prostu, co się dzieje, jakieś krawężniki, parkowanie. No, w tych czasach bardzo to jest już taka, powiedzmy, ustandaryzowana technologia i jeżeli ona jest na pokładzie, to jest to postrzegane jako duży plus. Dacia Bigster oferuje dla kierowcy półelektryczne fotele. W dwóch zakresach, tutaj góra, dół fotela mamy elektrycznie, no i oparcie też jest ustawiane elektrycznie, natomiast całe przesuwanie fotela odbywać się musi po staremu, szarpiąc cięgno i przesuwając fotel. Natomiast ta tutaj strona pasażera już tego udogodnienia nie ma, czyli przesuwamy to normalnie cięgnem, tradycyjnie, no i możemy oczywiście na wysokość podnieść fotel ręcznie, no i oparcie tak samo się składa cięgnem. Jest to po prostu normalne. Oczywiście w tych czasach te samochody już zazwyczaj mają zegary elektroniczne. Tak samo dzieje się oczywiście w nowej Daci Bigster. Zegary są czytelne, kolorowe. Na pozór mogą się wydawać przeładowanymi, ale podczas jazdy wszystkie funkcje, które są potrzebne, odbywają się w sposób czytelny. Pokażemy to bardziej podczas jazdy, jakie są na przykład podglądy oszczędzania energii w samochodzie. I tutaj jeszcze szybko pokażę skróty takie, że na przykład tym jednym przyciskiem możemy sobie włączyć tryb Eco, czyli Eco po angielsku, i e-Save, czyli już całkowicie możemy odzyskiwać maksymalnie energię do baterii, która później oddaje nam tę moc podczas na przykład przyspieszania lub możemy toczyć się samochodem na samym prądzie. Ile miejsca jest w Bigsterze na tylnej kanapie? No zobaczcie, no ja mam 190 cm wzrostu, celowo zrobiłem na maksa do tyłu fotel, przesunąłem i zobaczcie. Jeżeli ktoś odrobinę by to przesunął do przodu, tak jak tutaj, to zobaczcie, jaka jest różnica, 10 cm, a tutaj ja i tak swobodnie siedzę, więc przestrzeni jest mnóstwo. Pomimo tego, że tutaj jest użyte to okno dachowe i jest ta roleta, która no oczywiście ogranicza tę przestrzeń nad głową, to zobaczcie, ile ja mam miejsca normalnie swobodnie siedząc. Nie mamy tego poczucia, że coś nas ogranicza. To jest też, <laughs> to jest auto rodzinne, na pewno będzie to zdecydowanie najczęściej wybierane dla rodzin. To, co jeszcze rodziny na pewno będą chwalić, to ładowanie poprzez dwa gniazda USB-C z tyłu, czyli każdy z pasażerów będzie miał swoje gniazdo do ładowania. W mojej ocenie, przesiądę się nawet, tutaj trzy osoby też swobodnie mogą jechać. Ta kanapa jest troszeczkę wypuklona na tym środkowym rzędzie. Tu jest taki próg, nie jest on największy, nie jest on najmniejszy, ale odnotowujemy fakt po dziennikarsku, że takowy jest. Powiem kilka słów na temat samej faktury, jaka jest użyta na siedzeniach. To jest taki nubuk, zamsz, coś w tym stylu. Zobaczymy jeszcze, co tutaj, ja nie wiem, jak to zrobić, a jest tutaj cięgno. Czyli tak, dwa cup holdery, jeden większy, drugi mniejszy, no i od razu przechodzi nam przez tunel taki do tych przysłowiowych wożenia nart, jeżeli ktoś korzysta i lubi. Bigster tym modelem wchodzi w klasę premium. W jaki sposób?
Teren, otwieranie bagażnika jest elektryczne i oczywiście zamykanie też. Pojemność tego bagażnika w takim ustawieniu to 546 litrów pojemności. Pod spodem koło dojazdowe. Gdybyśmy zrezygnowali z tego, to zobaczcie, jaka tu jest dodatkowa przestrzeń załadunkowa. Od razu na plus mówię, boczne takie wnęki po prawej i po lewej. Niby drobna sprawa, ale zawsze możemy nawet chociażby jakiś płyn do spryskiwacza umieścić. Po złożeniu tej kanapy pojawia się nam przestrzeń o pojemności 1851 litrów. To, co jeszcze jest bardzo funkcjonalne, to to, co mamy w Skodach od lat. A mianowicie po przyciśnięciu tego cięgna składają nam się po prostu fotele, więc jeżeli coś chcemy przewieźć większego, to nie musimy tego robić od kabiny, od wewnątrz, tylko po prostu jednym przyciskiem ciach i gotowe do załadunku. Przestrzeń jest też doświetlana takimi lampkami tutaj z dołu. No i mamy tutaj, jeżeli ktoś lodówkę czy cokolwiek, zawsze mówię o tej lodówce, ale też możemy tutaj na przykład podłączyć kompresor do pompowania kół, czy jakieś, nie wiem, materacy. To też jest to tutaj pod ręką w tylnej części pojazdu. To, co w Bigsterze może wszystkich zaskoczyć, bo jest to Dacia, to uwaga, zapraszam. Lekki szok. Co mamy? Teleskopy. Nie musimy z patykiem się męczyć. Marznącą ręką nie telepiemy się podczas zimowych tam wieczorów czy poranków, tylko po prostu podnosimy klapę i teleskopem sobie ta maska się utrzymuje. Dacia Bigster jest wyposażona w 4 silniki, szanowni widzowie. Mamy do dyspozycji TCE 140 Eco G 140 TCE 134 x 4 z napędem i Full Hybrid, ten, którym my jedziemy, o pojemności 1,8 litra i mocy 155 koni mechanicznych. My nie będziemy dzisiaj omawiać wszystkich tych silników, bo skupiamy się na tej właśnie full hybrydowej jednostce. Ona ma napęd tylko na przednią oś, właśnie z racji tego, że tutaj te silniki nie są na tylnej osi elektryczne. Jakie są wartości tutaj? No to jest tak, benzynowa jednostka o pojemności 112 koni mechanicznych, dostępny moment to jest 172 Nm przy 3000 obrotów i dodatkowo mamy motor elektryczny o wartości 36 kWh. Moment obrotowy to 205 Nm. I teraz tak, to jest full hybryda i jakie ona generuje osiągi? To jest prędkość maksymalna 180 km na godzinę, a przyspieszenie od 0 do 100 km to 9,7 sekundy. Szanowni Państwo, szanowni widzowie, Dacia Bigster podczas jazdy. Jak się jeździ tym samochodem? Czy ten samochód będzie mógł rywalizować z chińskimi modelami? Oczywiście, że tak. A dlaczego? Bo już widać, że chińskie pojazdy zrobiły spore zamieszanie na rynku. Nie łudźmy się, nie dlatego tutaj jest elektrycznie ustawiany fotel, czy elektrycznie otwierana i zamykana klapa, czy choćby ten Panoramiczny dach. To się wszystko odbywa właśnie dzięki chińskim markom na rynku, które się pojawiły. No, trzeba ładować w te samochody coraz więcej wyposażenia i upychać to w jakiejś cenie rozsądnej. I ten samochód rozsądną bazową cenę ma. Oczywiście cena 140 tysięcy za tak dużych rozmiarów SUV. On musi swoje kosztować. I teraz jest walka, co możemy upchnąć i za ile. I czy tutaj ten samochód spełnia te swoje funkcje i nasze oczekiwania? I tak, i nie. Zaraz się przekonacie, bo ja już jechałem po ekspresówce tym samochodem, dlaczego nie. Ale teraz powiem najpierw, dlaczego tak. Tak, przede wszystkim jeżeli chodzi o design, ilość miejsca, przyjemność jazdy tym samochodem. Właśnie może zacznę od jazdy miejskiej. Są dwa oblicza tego pojazdu. Przede wszystkim w jeździe miejskiej ta hybryda powoduje to, że tutaj po prostu czujemy się bardzo dobrze i ten samochód jest bardzo cichy. Czasami oczywiście ten silnik, ten nowy silnik 1.8 zahałasuje nam, ale to nie jest jakiś hałas, który nam będzie przeszkadzał w jeździe miejskiej. W większości tej jazdy tutaj mam, zresztą widzicie na ekranie, tak jak teraz poruszamy się w trybie elektrycznym i tym samochodem tylko na prądzie możemy przejechać nawet tam 50-60 km jadąc na godzinę. Możemy po mieście przemieszczać się, zanim się ta bateria nie wyczerpie i zanim ten silnik nie wróci do uruchomienia się, i jeździć w ciszy. I to jest bardzo przyjemne. Zaraz poznacie drugie oblicze, autostradowe, czy tam na drodze ekspresowej. To są jakby plusy tego pojazdu. Jeżeli chodzi o samo spalanie i osiągi, no osiągi to tak jak już mówiłem, 9,7 do setki, ale każda hybryda, czy większość hybryd, no po to jest przeznaczona, żeby oszczędzać paliwo, ale też żeby oddawać ten moment obrotowy. I tutaj w jeździe miejskiej po prostu no, jest ten samochód dynamiczny, nie tylko zresztą w jeździe miejskiej, ale on jest po prostu dynamiczny i oszczędny, bo tutaj ja robiłem test Daci Jogger 2 tygodnie temu, to udało się zejść w mieście bodajże z tego co pamiętam do wartości 4,2 litra zaledwie. Tutaj ta jednostka jest inna, bo tam mieliśmy silnik 1.6, tu jest 1.8. Te wskazania tutaj licznika są inne, ale ja nie będę ich podawał, bo my mamy samochód nieraz odpalony, no inaczej testujemy, jeżeli się skupiamy na teście zużycia paliwa, to to jest miarodajne. Tutaj to nie jest miarodajne, więc nie będę się na ten temat wypowiadał. Jeden fakt, jakie podają wartości zużycia paliwa, jaki podaje producent. I to jest wartość 4,7 litra średnio. I tu uważam, że to jest lekka przesada, bo średnio, no to jest średnio, więc w mieście on by musiał spalać, no nie wiem, poniżej 3 litrów, a to wydaje mi się wynikiem, podkreślam, wydaje mi się, bo kiedyś to sprawdzimy, wątłym do osiągnięcia. Wydaje mi się, że będzie ciężko to osiągnąć. Jeszcze szybko powiem o tych plusach, że naprawdę to jest kawał porządnie zrobionego samochodu. Przy jakichś tam mankamentach typu, no gdzieś trzeba ukryć, no cały czas to trzeba podkreślać, gdzieś te pieniądze, przynajmniej w Europie, no Chińczycy potrafią to jakoś robić inaczej, ale no w Europie no jest walka o jakość i o jakieś rozwiązania, o balans, czyli ma być to wyposażenie, no ale gdzieś te pieniądze no muszą być uszczknięte. No i gdzie są uszczknięte, czy gdzie są oszczędności? Chociażby nie mamy nigdzie rączek, z tyłu chyba też nie ma, no z tyłu nie mamy rączek też, czyli nie mamy się za co chwycić. No niby banał, ale no trzeba to odnotować, ten fakt. Widzieliście pod nadkolami braki jakieś tam. Co jest jeszcze? No taka tutaj faktura, która jest użyta na podsufitce, no to też nie jest jakaś tam jakościowa, Ja nie mówię, że ona się zużyje i to, co powiedziałem, samochód ma spełniać jakieś tam, powiedzmy, inne funkcje, no nie jedziemy, nie patrzymy się w podsufitkę i też nie macamy tej podsufitki na co dzień, ale mówię, no gdzieś te oszczędności gdzieniegdzie widać. Drugie oblicze pojazdu, no i to jest największy minus, no bo jest to auto rodzinne. Oczywiście w jeździe miejskiej używając go jest cichutkie, to co przed chwilą powiedziałem, to jest to dobre oblicze, a to złe oblicze to się uwidacznia tutaj. No mamy hałas, no musimy to po prostu powiedzieć uczciwie. Oczywiście to są subiektywne moje odczucia, bo nie mam miernika, no ale możecie mi wierzyć, bo co tydzień testujemy jakiś samochód. Przy 120 ja mówię, no nie mówię o nawet autostradowych 140. I to jest taki największy minus, jaki ja widzę tego pojazdu spośród bardzo, bardzo wielu plusów. O, na przykład tutaj kolejną taką rzeczą, którą teraz wyłapałem, też jest czujnik martwego pola, czyli też nowoczesność, coś przejeżdża, widzimy to od razu w lusterku, czyli to wyposażenie naprawdę jest dobre. No my mamy tą automatyczną klimatyzację, wszystkie dostępne systemy, kamery 360 stopni, czyli jest ta poprawa wyraźna na plus, ale brakuje tej kropki nad i. Porządny samochód w jeździe, zachowany jest balans między prowadzeniem autostradowym czy po drogach lokalnych. Za chwilę zjedziemy z autostrady i zobaczymy, jak on się zachowuje na rondzie i Wam pokażę, że naprawdę słucha się ręki. Postaramy się troszeczkę szybciej to rondo pokonać. No i okej, przede wszystkim fotele dobrze nas trzymają, czyli podparcie jest naprawdę spoko. O, teraz na samym elektryku jedziemy cichutko, przyjemnie i zobaczcie, no kręcimy to kółko pewnie, naprawdę, zjeżdżamy z ronda dynamicznie przyspieszając. W ruchu miejskim ten samochód się sprawdzi super, naprawdę, no jak każda hybryda, pełno mocy, ale to zawieszenie też pozwala właśnie na to, że na drogach leśnych sprawdzi się świetnie i w jeździe miejskiej również dobrze, na szybkich zakrętach dynamicznie możemy zmieniać pas ruchu, nie ma z tym problemu. Także spoko plus dla Dacii za konstrukcję tego zawieszenia. Dacia Bigster w podsumowaniu testu. Jakim autem jest ten samochód i dla kogo? Na pewno jest to bardzo fajny samochód, modny, duży, świetne zawieszenie, bardzo dobry układ jezdny. Nie będę się silił na jakieś wielkie podsumowania, bo najlepszym sposobem, żeby sprawdzić każdy z samochodów, jest pojechanie do salonu samemu po prostu i sprawdzenie, czy Wam taki samochód odpowiada. Na pewno za atut należy uznać doskonałą cenę bazową, poniżej 100 tysięcy złotych brutto, fajne warunki gwarancyjne. No i co, jeżeli Wam się test podobał, zapraszam do zasubskrybowania tego kanału. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, no i przede wszystkim Wasze opinie na temat tego samochodu, czy on się Wam podoba, co sądzicie w ogóle o marce Daci, jak zniesie konkurencję z chińskimi markami, które no naprawdę szturmem zdobywają nasz rynek i tych marek będzie coraz więcej, więc zrobi się ciasno na rynku. No i Wasza opinia ma jak zawsze największe znaczenie. Widzimy się w środę o godzinie 18, ponieważ zaczynamy miniserial i mega duży test, największy test na YouTubie nowego chińskiego modelu, jakim jest JQ7. Dosłownie zrobimy z tym samochodem wszystko i dowiecie się o nim wszystkiego, więc naprawdę warto subskrybować nasz kanał. Tak samo YouTube, tak samo TikTok, Instagram i Facebook. To wszystko na dziś. Do zobaczenia. BerlinAutoTest.